Siema, siema, z tej strony AdoVski, a to jest kolejny odcinek na naszym kanale. Tak, a to jest odcinek z, z The Hive'a. Tak, pomyślałem, że po prostu odcinek z The Hive'a zrobię, bo czemu nie? Prosty odcinek z The Hive'a, z Trasure Warsów, czyli jak ktoś nie wie, to są takie Bed Warsy, tylko takie upośledzone. Tak. Jeszcze przed odcinkiem możecie zostawić łapkę w górę, jeśli wam się spodoba, jeśli nie, to w dół. Jakiś komentarz, możecie dać suba, jeśli chcecie, nie musicie. No i widzimy się już na arence. Dobra, jesteśmy na arence, yy, tak. Ogólnie to sobie zrobiłem chowanie chudu. Magic. Na padzie? Na padzie się da. Oczywiście, jak się myśli, to się da. Tak. Dobra, zbieramy pięć złotych i raszujemy do niebieskiego. Tak, żeby on nas szybciej nie zabił. Obudowanie to jest tak strata czasu. Cyk, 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 cyk. Góra, cyk. Jest mój styl budowania się, typ się też buduje jakoś słabiutko. Tak jak mówiłem. Tylko sobie jeszcze trochę złota pozbieram, żeby, żeby mieć na budowanie się do innego typu. To jest przydatna rzecz. Jeszcze można sobie poćwiczyć P V P na typie, więc no. Zawsze fajnie. I się ukrywa. Czekaj, ile jest złota? dwadzieścia będzie git, wiesz? dwadzieścia i cię zabije, więc no spokojnie. Kurde! No jedno! Kurwa. Dobra. Bierzemy tyle mamy i robimy speed bridging. Tak. Najszybszy sposób budowania się? Jumping bridging. Jeśli ktoś by nie wiedział. Żółty se spadł w ogóle. Dobra. Idziemy mu rozwalić to coś. O, dzięki za złoto, przyda się, no. Rzucisz więcej? Dzięki. Możesz już iść, wiesz? Ale dziwny skin w ogóle. Czekaj. W tą stronę. O, o, dobrze, dobrze. Tam, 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 tam. O, dzięki. Dzięki, że spadłeś. Na więcej wełny. Żeby do innych typów się dobudować. W sumie sobie powiększę fowa, bo... E, bo mam badziewnego jakiegoś dziwny. osiemdziesiąt. osiemdziesiąt sześć będzie git.
Tylko trzeba się prosto ustawić, żeby czasem nie przeskoczyć. Jeśli chcecie, mogę zrobić nawet poradnik. <laughs> Albo takie... Yy, no można powiedzieć poradnik, jak się budować w Minecrafcie. Albo typy budowania się w Minecrafcie. Spoko by było. Spo, spoko, spoko pomysł. Tak myślę. Tu już jest typ jakiś bardziej ogarnięty, był na środku, więc pewnie ma jakieś emeraldy. Zgadłem sobie kupi mieczek albo ulepszył generator. Yy, albo nic nie kupił, bo jest idiotą. Dobra. Możesz wypaść? Czy ci pomóc? Albo daj mi wszystko, co masz, dzięki. Nie, wełną, wełną ma tylko budowane. Możesz, nie? Widzę, że telefon. Szkoda, mech. Cyk. Uderz pierw, bo nie mogę uderzyć typów, co i biegnie do... na środek, gdzie jest aqua i go zabije, więc idziemy do zielonego. Zielony nie żyje, tylko jest aqua i jak widzicie magenta, którego zabiłem przed chwilą, więc no. Chyba najszybsza runda, tak szczerze. Jest prosto w miarę. Jest. Albo i nie, fuck. I czasem można właśnie tak spaść. To jest słabe. Bardzo. Ciekawe, ile złota mam. Luj. Tu do aqua będzie bliżej. Dobra, obuduję sobie porządnie. Wiecie. Te jajko, czy jakąś roślinkę teraz mam. Cyk, cyk. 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 Kurde, jakieś dźwięki muszę ciągle wydawać. Nie no, ale typ to... O, zabił Magentę, tak? Tak, dobra. Jestem ślepy, nie? Cyk. Cyk i... Obudować tak, żeby myślał, że mam tylko wełnę. Najprościej. Tylko tu drewno widać. Dobra, i git. Kupię sobie wełnę. Dwa, trzy. O, co? Wyszedł? Halo, why? Psujesz zabawę, frajerze. O, frajerko, sorki. Tak. Nie mam y, przycisku na emotki, ale mogę se chód chować, więc y, Better, better niż emotki. Już jesteśmy na kolejnej arence. Mm, tak, magenta jest, więc... A to jakiś chyba nubek albo początkujący. Nubek, nie ma skina. Dobra, będzie chyba łatwo. Możliwe, nie wiem. Może jakiś typ z Java. Z Minecraft Javy i będzie wtedy słabo. Daj Dream Stan. Co? Budowanko szybkie. Może nie jakieś szybkie. O Jezu. Ja bym spadł. Zesrałem się prawie. Doskoczę. Typ się też jakoś buduje, jakoś, nie wiem, jak U F O. O, jeszcze myślałem, że go doknokuję do wyspy. Byłoby słabo. Nie, oddawaj złoto. Oddawaj złoto! Ty kurwo. Złoto oddawaj. Złodzieju. A teraz to jest mój generator. Wypierdzielaj. Już. Otworzyć ci bramkę? Lecisz przez nią. Do widzenia. Elo. I za mało złota będzie, oczywiście, że tak. To trzeba się wrócić teraz. Jak wrócić się do bazy i nie budować mostu z powrotem? Skoczyć do Voida. Już chyba każdy swojego wroga wyeliminował. Jak widać, no tak. trzydzieści, żeby było tylko git. I tak dużo. Dobra. Możemy lecieć. O Boże, ale bym zedał. Na sto procent. Dawaj szybciej, szybciej, kop. Chcę tych dwóch straków zużywać. Tylko odłożyć te dziewięć diamentów. Szkoda by było zginąć z nimi. I możemy się budować. Tylko muszę prosto dać celownik. Jest krzywo. Muszę gałkę tak w prawo, żeby iść obokiem, ale czasem się to nie udaje, można tak zginąć coś śmiesznie. O, ja chodzić, potknąłem się. Naprawdę. Boże, ja chodzić nawet nie umiem. No za... Będzie dwa staki wełny i miecz.
Zresztą nie wiem czasem po co kupuję ten miecz i tak jakoś za dużo nie zadaję. Już lepiej więcej wełny sobie kupić. Cyk, cyk. Co ja do odwaliłem? Dobra, mo-, m-, m-, e. C, Z, T, C, T, T, T. Halo? Ja chodzić nie umiem. Dobra, idę od mojej bazy. Mhm. Nie no, dobra. Jeszcze tam zginę, więc... Tutaj ma, będzie miał wtedy proste dojście do bazy, czy miał. Ja chodzić nie umiem. Daj ten. A już chyba będę miał na zbroję żelazną. Więc git. O, o wiele więcej. Nie, zbroja. Kuwa. To już jak zginę i będę musiał mieć żelazny miecz, to wtedy tak. Na razie nie jest potrzebny jakoś. Czyli Aqua jest na środku. Albo w bazie, bo żółty się do niego buduje i próbuje go zabić. Jest skupiony tylko na tym, więc my idziemy do niego rozwalić mu. Dobrze, nie ma w ogóle zakrytego. Wystarczy technika ninja. Kucasz i niszczysz. Magic, a typ mnie widzi, bo, bo to cheater. Przez bloki mnie uderzył, dlatego wywnioskowałem, że to cheater, a to kolejny. To naprawdę jest niemądre uciekać i mnie nie zabijać, bo i most od swojej bazy robić, wiesz o tym? No debil. Mm, nie. Zobaczymy, ile ty bez jajka przeżyjesz. Czy sam nie skoczysz, czy tam sama. No. No debil. Budować się od swojej wyspy to jest ogólnie... I mieć w ogóle nieobudowane, jeszcze się budować, no to kurde, to już trzeba mieć wyższy poziom idiotyzmu. Dobra. Cyk, cyk, pożyczę sobie jego złoto. Why not? Bloki to władza. Warto mieć drewno. I git. Sobie kupię więcej. Mam nadzieję, że wróci.
Przynajmniej cheater tak mniej więcej nie żyje, ale tak nie za bardzo. Muszę za zabić cheatera, więc słabiutko. Może go wywali za latanie, bo nie ogarnie. E, nie, raczej, raczej nie. Zabił w żelaznej zbroi typa, więc raczej nie... Raczej wątpię, żebym go zabił. Pewnie antyknoku, więc go też nie wrzucę do Voida. Więc słabo, pewnie masz diaksową zbroję. Zgadując. Jest na środku i zbiera więcej emeraldów. A można go jeszcze porobić na I, I, I Q. I tak mam więcej od niego, on ma poniżej zera. Ja mam dwa, więc więcej. Yy, dobra, ile jest? dwadzieścia jeden, ale go... Nie, dobra. To na S będzie porobione. Tylko idę do jego bazy, ale się buduje dziwnie. Hmm, magia. To nie tak, że on chodzi i się pod niego nogami stawia samo. Wcale nie tak. Co to kurde, czemu nie mogę się budować? Ja pier... Cheater, coś jest po co ja, co ja pytam? Cheater, no. Jakiej innej odpowiedzi chcesz? Po prostu cheater. Hmm, przydałoby się przygotować trochę. Tak, tak, tak. Mhm. Najlepiej. To teraz sprawdzimy, czy ma antyknoka. Nie ma. Ale ma autobudowanie się, więc... Ale od powietrza się nie zbuduje, więc S. Łatwiutko. Łatwiutko. No i to tyle z tego odcinka. E, może trochę dziwny. Takie zero emocji. E, mam... Nie chce mi się. No. E, taka jest moja odpowiedź. Nie chce mi się. E, jeśli ktoś będzie pytał, to nie, nie chce mi się. Nie wiem co, ale... E, możecie zostawić suba, e, nie zmuszam. I tak pewnie mnie nie dostaniecie, nie wiem. I nie mam pokazanych subów, więc jakoś mnie to też nie obchodzi. Chociaż ja wiem, ile mam subów i to jest zagadka. Jeśli ktoś zgadnie w komentarzach, to mu dam yy, nic, bo nic nie mam.
Mm, No i, no i to tyle. Y, Trzymajcie, możecie z- zostawić łapkę w górę lub w dół, jakiś komentarz. Y, Wbić też na poprzedni odcinek, zawalona. No i to tyle, trzymajcie się i do następnego. Elo.